Czy jest właśnie 8 rano, a ja już przesiedziałam półtorej godziny na telefonie? Tak. Okej, zapraszam Was na nowy odcinek. Takie ładne słoneczko mam w tle. I tak jak właśnie powiedziałam, przesiedziałam już półtorej godziny na tej aplikacji Whoop z tych warsztatów, na które się zapisałam, ponieważ tam jest coś takiego, że 5 najbardziej aktywnych do 11 stycznia, czyli do tych warsztatów, osób dostanie nagrodę. I każdy z innej strefy czasowej i właśnie zobaczyłam, że o 6 tak dużo się zaczyna właśnie rozmawiać i właśnie wieczorem to ucicha. Ucisza, no tak. I po prostu stwierdziłam, że zacznę wstawać szybciej, bo jak zaczynałam na przykład pisać o 8, to byłam strasznie w tyle i ciężko było się włączyć. Więc jakie to jest poświęcenie dla nagrody? Okej, więc plan na dzisiaj jest nauka, pisanie na czacie, nagranie tego filmiku oraz tak muszę w końcu usiąść i wymyśleć układ dla moich dzieciaków z akrobatyki, ponieważ tak naprawdę dopiero w czerwcu mamy galę zakończeniową, gdzie każdy będzie występował. I no dla dwóch grup muszę wymyślić układ. No i wiadomo, jeszcze nie będę ich teraz tego uczyć, ale chciałabym to ogarnąć, a jak na razie nawet nie mam wybranej muzyki. Strasznie to odkładam, bo nie jestem w tym dobra. To już chyba starość. Domaga się strasznie głaskania, a kiedyś nie lubił. <laughs> Właśnie wyszłam z Biedronki, wracam z zakupów i jadę robić obiad. Tak, więc zabieram Was ze sobą. Brakło nam prądu. Znowu. Już chyba trzeci raz dzisiaj. Tylko wcześniej było jasno, więc mi to nie przeszkadzało. Taką ładną świeczkę kiedyś zrobiłam i w końcu się przydała. Witam Was już kolejnego dnia. Jest godzina 7:11. Wstałam szybciej znowu i tak właśnie siedzę i będę przerabiać e-book na język angielski. Ponieważ jak w poprzednim odcinku widzieliście, miałam tam rozmowę i ona właśnie dotyczyła tego e-booka. I no doszłam do wniosku, że poszerzy to trochę moje możliwości sprzedaży tego. I ja też tak naprawdę wchodząc na Instagrama w statystyki, no moja społeczność jest podzielona 50 na 50 Polska i inne kraje. Więc no wydaje mi się, że angielski to będzie dobry pomysł. I jestem mega zadowolona. Dlatego wczoraj nagrywałam, bo na tym spędziłam wczorajszy wieczór. Już wam pokazuję. Oj. W końcu mogłam sobie kupić, przyszły mi wypłaty z grudnia i ja sobie odkładałam jakby od początku, nie zawsze wszystko, ale zawsze chociaż część od lipca, tak od lipca jak pracuję. Najpierw w tej kawiarni, od września doszła mi jeszcze ta akrobatyka i sobie odkładałam i w końcu uzbierałam, żeby sobie kupić laptopa. Chciałam to, ponieważ chciałam mieć już wszystko po prostu z Apple'a, żeby wszystko było łatwo skonfigurowane, ułatwia to dużo sprawę. I też sobie pobrałam już nowy program do montowania filmików i nie mogę się doczekać, jak go wypróbuję.
Nie wiem, czy... Zaraz wracam. Okej. Musiałam odpisać, a więc tak, chciałam tylko powiedzieć, bo dzisiaj w sumie chyba od 2-3 dni jest przepiękna pogoda. W sensie ogólnie jest zimno, jest na minusie, ale jest słonecznie, nie ma żadnych chmur na niebie i szczerze czuję się, jakby był taki marzec, kwiecień, początek wiosny. I jejku, nie mogę się doczekać, aż będzie jasno, bo jak jest taka pogoda, jakby mam motywację do jakby działania, robienia czegoś, lepiej mi się pracuje, jak jest światło słoneczne na dworze. I po prostu jakiś automatycznie lepszy humor mam, po prostu, nie wiem, lepiej się czuję, jak jest taka pogoda. Na początku zawsze mówiłam, że lubię, jak pada deszcz, fajnie się uczy i powiedzmy, o ile to jest prawda, nie lubię, jak się o 15 robi ciemno. Lubię, jak jest taka pogoda, po prostu, nie wiem, mam lepszy humor. Taka wiosenna, to jest moja ulubiona, nie, początek jesieni i wiosna. Bo w lecie też nie lubię, bo jak jest 30 stopni, to mi się też nic nie chce. Ale tak, chciałam tylko powiedzieć, bo mega się cieszę, że jest w końcu ładna pogoda.
Babci jeszcze Alanowi.
Okej, so ja próbuję montować na nowym programie. Trochę mi to schodzi, a ten kolega strasznie mi przeszkadza. Już 3 razy wyganiałam go z tego komputera, powłączał mi mnóstwo rzeczy, wszystkie po kolei. Ale okej, przynajmniej trzyma mnie pobudzoną. Aktualnie mamy 21:12 i jutro wracam do szkoły. Po 2,5 dniach przerwy i szczerze strasznie mi się nie chce, jakoś mnie, nie wiem czemu to stresuje. Bo wiadomo, miałam teraz czas, stworzyłam tą swoją rutynę, że powiedzmy do którejś godziny się uczyłam, a później miałam czas na swoje zainteresowania. No a teraz tego nie będzie. Też jutro od razu pierwszy dzień, jeszcze prowadzę te zajęcia. Jeszcze przychodzi właśnie to pisanie na czacie, gdzie dzisiaj chyba 6 godzin spędziłam. I no nie wiem, jak się z tym wszystkim wyrobię. Ale mam nadzieję, że mi się uda i idę montować filmik. Dam wam znać, o której skończę.